Miau. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale HardPc. Pokażę Wam dzisiaj produkt z nowej marki, jeżeli chodzi o nasz sklep, a jest to oczywiście firma Pulsar, a razem z nią Pulsar Xlite Wireless V2. Jeżeli jesteście zainteresowani tą myszką, zapraszam do oglądania tego materiału. A materiał ten zaczniemy od podstawowego pytania. Co u Was słychać? Dawno mnie tu nie było, ale spokojnie wracam już i będę przynajmniej przez następnych kilka materiałów. Jeżeli chodzi o Pulsara Xlite Wireless V2, jest to oczywiście myszka super lekka, jest to myszka bezprzewodowa i wyróżnia ją jedna bardzo ważna cecha, o której powiemy sobie za chwilę, ale na początku odpakujmy ją oczywiście. Jeżeli chodzi o samo pudełko, mamy tutaj bardzo stylowe pudełko, które pokazuje przede wszystkim kształt myszki i będzie to bardzo ważne w późniejszym etapie tego materiału. Jeżeli chodzi o samo pudełko, jest białe, możecie oczywiście także kupić tę myszkę w czarnej wersji. Kiedy otworzymy pudełko, dostajemy oczywiście wycięcie na samą myszkę, której aktualnie tutaj nie ma i zaraz powiem też dlaczego. Dostajemy sobie taki mały adaptor, to się nazywa oficjalnie adaptor, do którego oczywiście podłączamy dongla, możemy do tego podłączyć także kabel, który jest oczywiście w zestawie, dzięki któremu możemy używać myszki po kablu, a także możemy użyć tego combo, żeby zbliżyć dongla do naszego portu USB, dzięki czemu mieć jak najlepszą transmisję bezprzewodową, nie posiadając jednocześnie kabla. Do tego mamy oczywiście jeszcze naklejkę od Pulsara. Tutaj jest papierkologia numer 1 i papierkologia numer 2. Gdzie jest sama myszka? Otóż myszka jest obok, ponieważ chciałem ją przede wszystkim bardzo przetestować i wyszło na to, że to będzie chyba moja nowa myszka. To jest Pulsar Xlite V2 Wireless, o którym dzisiaj mówimy, jest oczywiście w kolorze białym, a to jest moja domyślna myszka, która jest już bardzo zjechana, ponieważ już ma trochę swoich latek, a jest to oczywiście Logitech G604. Jak zapewne zdążyliście zauważyć, moja preferencja, jeżeli chodzi o myszki, jest dosyć specyficzna, ponieważ G604 jest myszką przede wszystkim bardzo ciężką, a także jej kształt jest bardzo, ale to bardzo ergonomiczny. Jest to myszka przede wszystkim duża i posiada bardzo dużo przycisków. Jeżeli chodzi o Pulsara, to nie posiada aż tylu przycisków, nie jest przede wszystkim tak ciężki, a także jeżeli możemy zobaczyć, jest oczywiście nasz wspaniały motyw plastra miodu. To nie jest plaster miodu, ponieważ nie mamy tutaj oczywiście plastrów, tylko mamy takie sobie podłużne prostokąty. Możemy je także zauważyć na boku myszki, a pod spodem jest już dosłownie wycięte tyle, ile się da. Widzimy całą płytkę główną i widzimy wszystkie komponenty w środku. Ponieważ zostało to oczywiście zrobione na rzecz zmniejszenia wagi, która wynosi 59 gramów. Jest to myszka duża, jest to myszka lekka, jest to myszka bezprzewodowa, więc oczywiście także ma w środku akumulator, a mimo to waży 59 gramów i jest to jak najbardziej spoko.
Jeżeli chodzi o tą bardzo ważną cechę jak dla mnie, to jest to oczywiście sam kształt i sama budowa, ponieważ kiedy łapię się za G604, to oczywiście jest to myszka bardzo ergonomiczna, to jest myszka, która bardzo mi pasuje, ponieważ już ją użytkuję od dłuższego czasu, ale kiedy właśnie łapię Pulsara, to dokładnie by było tak, jakbym łapał G604, tylko lżejszą. I to bardzo, ale to bardzo mi pasuje i to jest właśnie także powód, dla którego zmieniłem po prostu Logitecha na Pulsara ostatecznie, ponieważ jest to myszka przede wszystkim o wiele lżejsza i jest to myszka też dzięki temu bardziej poręczna, ponieważ jest lżejsza, nie muszę wykonywać tak ciężkich ruchów jak w przypadku G604. Jeżeli chodzi o samą specyfikację, 59 gramów, jak już powiedziałem, do tego sensor PixArt PAW3370, jak pamiętam, czyli jedna tak naprawdę stopek, jeżeli chodzi o sensory, a dodatkowo przełączniki Kailha GM8.0, więc tutaj także jest jak najbardziej spoko. Jeżeli chodzi o przód myszki, to tutaj oczywiście mamy gniazdo USB typu C, które możemy używać do ładowania myszki, a także do podłączenia kablowego myszki, gdzie możemy oczywiście także używać myszki, kiedy jest podłączona po kablu, żebyście nie zrozumieli mnie źle. Jeżeli chodzi o samą baterię, w moim przypadku, gdzie ja używam praktycznie komputera po 10-12 godzin, myszka jest w stanie wytrzymać około 5-6 dni, coś takiego. I jestem z tego wyniku jak najbardziej zadowolony, też nie wymaga ona jakby dużo czasu, żeby się jakby naładować, więc tutaj też jest jak najbardziej spoko. Pod spodem mamy oczywiście ślizgacze i zauważyłem tutaj właśnie także, że mamy bardzo łatwy sposób, żeby te ślizgacze zdjąć. Nie potrzebujemy jakoś specjalnie podważać tych ślizgaczy i jednocześnie sobie przez to rysować obudowę. Możemy to przede wszystkim zrobić także palcem, co przez przypadek też zrobiłem i troszeczkę sobie jakby ten ślizgacz oderwałem, ale akurat w tym przypadku naszedł spokojnie z powrotem na swoje miejsce, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Ale najbardziej, co mi się podoba w tej myszce, to jest oczywiście spód, jeżeli chodzi o design. Jest on przecięty, praktycznie można powiedzieć, że 40% samego spodu to jest po prostu puste miejsce, oczywiście dla zachowania samej wagi, i sama płytka główna wygląda prześwietnie, ponieważ jest biało-czarna, tak jak zresztą sama myszka jest i kółko od myszy jest biało-czarne i jest po prostu napakowana różnymi znaczkami japońskimi, tutaj różnymi znaczkami właśnie strzał, jakiś kresek, jakieś mini loga, słówka, nawet jest napisany wasz rozmiar size 2, ponieważ jest oczywiście jeszcze size 1 i jak zakładam, jest to w tym przypadku wireless mini, ponieważ jeżeli nie chcecie mieć dużej myszki, to ta myszka oczywiście także jest dostępna w wersji mniejszej. Na koniec jeszcze dodam, że oczywiście Pulsar Xlite Wireless V2 ma też swoją wersję oprogramowania, w której oczywiście możecie zmieniać sobie makra, możecie zmieniać przypisane przyciski, jeżeli chodzi o tę myszkę, a także zmieniać DPI i robić sobie specjalne ustawienia. Jeżeli chodzi o tę myszkę, to tak naprawdę tyle. Jak już powiedziałem, jest to mój zastępca G604 i byłaby praktycznie idealna, gdyby nie fakt, że przydałby się chociaż jeden przycisk więcej, ale cóż, może ktoś w końcu zrobi myszkę idealną dla mnie. W międzyczasie będę się posiłkował po prostu tym Pulsarem i może się jakoś przyzwyczaję do tego, że brakuje mi jednego przycisku więcej.
I to na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał, jednak pamiętajcie, że ja sobie już tutaj wróciłem i już zabieram się za następny materiał. I ten materiał będzie o czymś. Zobaczycie. Tak więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli jesteście zainteresowani Pulsarem Xlite Wireless V2, to zapraszam. Link do sklepu znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i na razie!